Cześć, z tej strony Oskar i witam w kolejnym filmie z budowy mojego retro pokoju. Przypomniało mi się, że mam takie fajne rejestracje z U S A, z samochodów. No i fajnie będzie tutaj przyozdobić nimi troszkę pokój. Kupiłem sobie właśnie przed chwilą w sklepie takie pineski z takimi główkami plastikowymi, więc zaraz sobie je przyczepię na drzwi. Zobaczcie, mam z Kalifornii, to też jest z Kalifornii, te to chyba z lat osiemdziesiątych są te niebieskie, prawda? Te białe to już chyba lata dziewięćdziesiąte i współcześnie, chociaż teraz może jeszcze jakieś inne wymyślili, no tutaj dziewięćdziesiąty czwarty rok, chociaż tutaj też dziewięćdziesiąt cztery jeszcze niby, tak? Jeśli to oczywiście jest rok. Mam na przykład tablicę z Teksasu, Strażnik Teksasu, Chuck Norris. Mam z Kalifornii i lata osiemdziesiąte czarne jednak były. Aha, czyli jeszcze były inne. No nawet też już nie pamiętam, co ja mam. Mam z Quebecu, to jest Kanada, zdaje się, La Belle Province. Jeszcze jedna Kalifornia, brak akurat tutaj tej naklejki z datą. I mam jeszcze jedną taką, już może nie z samochodu, ale no w kształcie samochodu, tych tablic samochodowych z Hawajów. Hawaii, Aloha State i co ciekawe jest nadal w folii. Nigdy nie była odpakowywana i nie będę jej odpakowywał, niech sobie tak będzie, no taka dekoracyjna. No kiedyś, kiedyś mieszkając za granicą to sobie je kupowałem, zgadnijcie za ile? Za jedno euro. Zawsze taka tablica kosztowała gdzieś na jakimś targu staroci, to sobie to zbierałem. Można sobie będzie dokupić jeszcze jakieś inne, to sobie cały pokój mogę tym obłożyć, ale yy, teraz to jest drogie, po piętnaście, po dwadzieścia złotych, a może nawet i drożej na, na, na jakimś O L X, Allegro czy gdzieś, także już, już za jedno euro to może jeszcze da się za granicą kupić. Dobra, to ja sobie to poprzyczepiam i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało i zaraz jeszcze wam pokażę inne dzisiaj tutaj porządki w moim pokoju. No i tak to mniej więcej wygląda. Na drzwiach właśnie poprzybijałem te yy, tablice. Żeby było fajniej, to na przykład jakieś y, żółte są napisy, litery, to żółte dałem pineski. Tu jeśli są mm, ciemno-niebieskie, to dałem ciemno-niebieskie pineski, tu znowu żółte. Tutaj żółte też, bo żółte litery. Tutaj dałem zielone. Tutaj dałem na przykład czerwone, żeby do tej czerwonej tutaj flagi pasowało, prawda? No a tutaj dałem białym, no bo jest biała tablica. No i fajnie to wygląda. Drzwi nie są pierwszej świeżości, ponieważ są stare. Chciałbym tu kiedyś, tak jak mówiłem, zrobić remont i na biało drzwi, yy, znaczy na, ściany na biało odmalować, a drzwi wstawić zupełnie nowe takie. Teraz to fajne różne drzwi robią takie w kolorze yy, yy, drewna, w sensie taki ten, takie obicie mają jakby z drewna. Fajnie to wygląda, także no w przyszłości mam nadzieję to zrobię, tylko na to trzeba troszeczkę pieniążków sobie odłożyć, więc no mam nadzieję, że będzie yy, można to zrobić za jakiś czas. No dobra, tu jeszcze sobie termometr taki przyczepiłem, żeby było wiadomo, ile jest stopni. No na przykład teraz jest ile tam?
Coś około dwudziestu, no prawie dwadzieścia. Fajnie by było jeszcze coś tutaj z polonezem przyczepić albo jakieś polskie czarne tablice, natomiast nic takiego na razie nie posiadam, więc może za jakiś czas uda się coś takiego zdobyć. Fajnie by było jeszcze coś tutaj na dole przyczepić, bo tak trochę tak pusto jest. Albo między tymi tablicami, no. Widziałem na przykład na Poczcie Polskiej są takie pocztówki z polskimi klasykami, więc może to tutaj można by było przyczepić, no, żeby tak po prostu było fajniej. Ewentualnie może macie jakieś pomysły, to dajcie mi znać. No fajnie by było coś tutaj, yy, póki jeszcze nie mam nowych drzwi, coś tutaj umieścić, prawda? No dobra, kontynuuję dalej tutaj yy, urządzanie pokoju. Mam taki statyw do mikrofonu, który chciałem użyć jako statyw do kamery, która u mnie służy za mikrofon. Tutaj mam właśnie tę kamerę yy, i ona ma bardzo dobry mikrofon. Czasami nawet po prostu otwieram obiektyw i coś wam pokazuję, prawda, na żywo, tak? Więc używam tego jako mikrofonu. I tu jest taki wysięgnik. I to jest taka tutaj właśnie rączka, tak, tutaj taka ta rurka, która po prostu ma na końcu taki klips. I można na przykład kamerę złapać, czy mikrofon, czy cokolwiek innego, prawda? I ja wam powiem, mam parę lat ten yy, yy, statyw. Może dziesięć razy go użyłem. I któregoś razu patrzę, kurde, tutaj całość pękło, cała ta kół, całe te yy, kółko. Ponieważ tutaj w środku powinna być taka śruba, która jest o tutaj i widocznie od przykręcania właśnie tym czymś to po prostu pękło. Także postaram się za chwilę to przykleić. Ja mam taki, kupiłem dzisiaj pistolet na, na rozgrze-, rozgrzewający po prostu taki klej. Taki no, popularny, teraz dużo osób to ma i dużo Chińczyków z tego korzysta, także zaraz zobaczymy, jak to będzie działać. Oczywiście on jest na prąd. Rozgrzewa ten klej. Tutaj kupiłem też wkładki. No i postaram się to przykleić tutaj. Dobra, wkładam tutaj ten wkład do tego pistoletu. O. Podłączam do prądu. No i tu się pali kontrolka, dioda. I niech to się po prostu nagrzewa. No i za chwilę będę kleił. Zobaczymy, czy to coś z tego będzie. Dobra, puszczam ten klej do środka. Zobaczymy, czy coś z tego w ogóle będzie. Dobra, skleiłem to. Może nie wygląda to specjalnie estetycznie, ale to ma działać. Ten klej, jak widzicie, no może nie wygląda to estetycznie, no ale ważne, że jest wysięgnik, jest kamerka na końcu, klipsem złapana. Zaraz ją podłączę kablami i będzie można po prostu tutaj już robić te odcinki. Wtedy po prostu będzie lepiej mnie słychać, gdy będzie mikrofon bliżej mnie. Wcześniej stał po prostu na górze tam. No i proszę bardzo, mniej więcej tak to wygląda na tym statywie. Naprawiłem go, skleiłem i teraz sobie go wyciągam w ten sposób i tutaj będę siedział i ten mikrofon będzie mnie tutaj zbierał.
No a później po skończonym graniu z powrotem przesuwamy, żeby było miejsce w pokoju, prawda? Także tak to rozwiązałem. Z drugiej strony drzwi zawiesiłem sobie właśnie taki plakat taki z materiału z Bruce'em Lee. No i powoli jakoś to zaczyna to wyglądać. Tak jak mówiłem, drzwi do wywalenia będą za jakiś czas, no ale póki co na razie je tutaj przyozdobiłem właśnie w ten oto sposób. No dobra, kupiłem kolejną półkę. Będziemy zaraz ją składać, ponieważ ten tutaj mebel, no trochę, no nie pasuje do tego. Tutaj mam w rzędzie przecież trzy białe regały. I ten tutaj burzy trochę tak jakby harmonię, ponieważ jest szerszy i cień trochę też zasłania to, co leży tutaj. Cień na to pada, więc wymienimy to, a po prostu później kasety wideo dam na górę, bo tutaj też przestrzeń się, jak widzicie, yy, o, w tym miejscu tak tutaj marnuje. No i elegancko półeczka złożona. No to teraz wszystko to muszę zdjąć na podłogę. To umieścić zamiast tamtej półki, tę wynieść i poukładać z powrotem na tą białą. Także let's go do roboty. No i tak to wygląda po zbudowaniu już czwartej półki. Więc jest fajny taki rząd jednolity, bez jakiegoś to tutaj burzenia harmonii, także fajnie to wygląda. Na górze poukładałem też kasety, więc fajnie taka mozaika się utworzyła również. No, a na końcu tutaj jeszcze kaset trochę pokładałem w ten sposób, ponieważ tutaj można by było kupić jakiś jeszcze słupek. Do, no, jako kolejna taka półka. No zobaczymy, może coś takiego zamówię już na, na, na prywatne zamówienie gdzieś u stolarza. A a propos stolarza, to tutaj chciałbym jeszcze zrobić tak jakby dłuższy blat, bo mam telewizor, laptopa i konsolę tak tymczasowo dosłownie postawiłem na razie na takich taboretach, takich stołkach, które wziąłem sobie z kuchni. Ale to tak nie może wyglądać, prawda? No i tak tutaj dużo też miejsca to zajmuje, więc chciałbym sobie tutaj zrobić taki blat od tej strony do tej i tak jakieś pół metra, żeby do przodu wystało, żeby tak wystawał o tak tu na przykład, nie? Oczywiście zaokrąglony na bokach, żeby się na przykład o rant, o kant nie obić i nie zahaczyć nogą, żeby się nie skaleczyć, więc tutaj wtedy bym stawiał konsolę, gdyby był taki dłuższy blat. Taki gruby oczywiście trzeba, kuchenny zamówić, także no nie wiem, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że dwieście złotych nie przekroczy suma zamówienia czegoś takiego razem z materiałem i, i z wykonaniem czegoś takiego. No i oczywiście ten blat położę tutaj na to, yy, a na niego postawię telewizor, laptopa i całą resztę. I jeszcze jedno pytanie, na przykład sobie, może mi coś doradzicie, bo na przykład sobie graber tutaj, ten, którym nadaję, przykleiłem taśmą, po prostu żeby się nie majtał, żeby nie latał, żeby te kable po prostu stabilnie się trzymały. Tak samo tutaj sobie przykleiłem kable i tak samo tutaj kable, no ale tak taśmą to tak trochę lipnie wygląda, no nie będę ukrywał, że to jest ładne, to jest brzydkie. Może macie jakąś poradę dla mnie, żeby to umocować, przy, przyczepić jakoś ładniej. Czym można by było to przyczepić do blatu? No bo to tak taśmą to jest niezbyt estetycznie. Tutaj na przykład zerwałem, to jeszcze zostało kleju trochę z taśmy. No nie, to, to tak nie może absolutnie być. To jest tymczasowo. Wprawdzie wy tego nie widzicie, ale ja to widzę i mnie to drażni strasznie, no ale musiałem to przykleić, żeby po prostu nie latało. Zwłaszcza czasami, gdy ja zmieniam tutaj kable, odpinam ten, na przykład ten żółty jest od kamery, a ten, yy, a ten drugi żółty, o ten jest od, z obrazu od konsoli. No i zmieniam jeden między drugi, tak? Więc fajnie by było tutaj, żeby to było po prostu stabilnie, bo na taśmę jest, ale to jest takie tylko tymczasowe rozwiązanie, prawda? Więc jeśli macie jakieś porady, jak to inaczej przyczepić, może na jakieś ładniejsze plastry, a może jakieś rzepy, a może coś jeszcze innego, to, to dajcie znać, no. I na dziś to wszystko, chociaż jeszcze chciałbym pokazać, że kupiłem jeszcze dwa takie pudełka, pojemniki, takie same jak te, tutaj tylko, że yy, mniejsze. No i w nie będę też jeszcze chował te rzeczy, które mam w tych kartonach, bo to też tak brzydko jak kartony stoją, aczkolwiek zobaczyłem, że, że i tak jeszcze jeden muszę taki dokupić, bo za mało będzie, bo to troszeczkę za duże są te kartony, znaczy zawartość ich. I kupiłem, znaczy yy, kupiłem, no kupiłem już dawno, dwadzieścia lat temu, coś takiego, taki wzmacniacz Kenwood. Ja kupiłem, ale mam to po prostu i sobie podłączymy do niego kolumny niedługo i po prostu będę grał tutaj na kolumnach, także zobaczycie też efekt, ale to już osobny film o tym nagram, jak to podłączę i zrobimy sobie test dźwięku, odpalimy sobie konsolę, na przykład PlayStation jeden i ten dźwięk startowy zobaczymy, jak będzie brzmiał na kolumnach. No i ogólnie też, też jeszcze trochę bym tutaj posprzątał, bo jeszcze gdzieniegdzie tako leżą na przykład jakieś kasety trzy, jakieś słuchawki leżą, gazety. No i powoli to będzie wszystko organizowane tak, jakbym chciał. Już jest niemalże e, tak, jakbym chciał. Także na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się również podobają te materiały z budowy tego mojego retro kącika. No i na koniec, tak jak zawsze, bardzo Was proszę, żebyście zostawili łapkę do góry, zostawili komentarz o tym, co tutaj dzisiaj Wam pokazałem, żebyście skomentowali to. Jeśli nie masz natomiast pomysłu, co napisać, to na możesz napisać nawet K D S, komentarz dla statystyk lub komentarz dla zasięgu, lub nawet wysłać kropkę. No i jeśli jesteś nowy, to zasubskrybuj mój kanał. Dzięki. Cześć.